Cześć kochani, witam Was serdecznie. E, witam na czytaniu Masz Wiadomość. Zobaczmy, jakie energie tutaj, kochani, do Was dzisiaj przychodzą. E, ja ostatnio, kochani, może mniej odpisuję Wam na, na komentarze e, w mailach. Też powiem Wam szczerze, jestem do tyłu. E, no święta, dużo pracy też w związku z tym i no wiadomo, rodzina też trzeba troszkę innymi rzeczami się zająć, także e, kochani, bym prosiła, żebyście wybaczyli mi <laughs> e, czasami, że, że po prostu się nie odzywam, czy nie odpowiadam szybko na maile. To może trochę, kochani, e, potrwać, ale mm, no, no czasami są takie okresy, że jest wszystkiego więcej. Sami wiecie na pewno, sami też tak macie, także e, bądźcie, kochani, proszę dla mnie troszkę bardziej wyrozumiali. No dobra. Jakie energie tutaj, kochani, o czym Wy macie usłyszeć? Co Wy macie tutaj się dzisiaj dowiedzieć? Co Wy macie, jakie tematy macie zgłębić? Co macie po prostu, kochani, usłyszeć? Zobaczmy. Co macie usłyszeć? Dobra. Czytanie z pięciu kart. Zobaczmy yy, na spodzie talii jaka energia, co o co będzie chodziło głównie w tym czytaniu, jaka energia yy, główna tutaj, jaki temat. O, kochani, yy, <laughs> no i jaki temat? Temat relacji, temat związku, yy, temat miłości, temat partnerstwa, yy, temat zawiązywania jakichś nowych umów, jakichś unii e, dotyczących e, kontaktów międzyludzkich. E, no, jak najbardziej tutaj. Wow, no i kochani, jeszcze pod tym e, karta spełnienia marzeń, karta takich cudów, które do nas przychodzą, takiego poczucia, że w końcu mam to, na co czekałam, na co czekałem. Piękne karty, kochani. No, e, dla niektórych z Was po okresie właśnie jakiejś ciszy e, <laughs> energetycznej między, między jakimiś osobami, e, może właśnie w relacji, no tutaj przychodzi jakieś e, pojednanie, może przeprosiny, może no idą święta, także też to może być, chociaż niekoniecznie, ale no czas pojednań, czas zawiązywania się relacji, związków. Może ktoś się w końcu decyduje na jakąś relację, I zostaje to głośno gdzieś wypowiedziane, co dla Was jest wielkim spełnieniem marzeń. Naprawdę, no ci, co Wy, którzy na przykład nie macie tutaj tematów relacyjnych, może tu chodzić o jakieś kontakty z bliskimi, czy z rodziną, czy z przyjaciółmi, czy po prostu takie energie sprzyjające takim łączeniu się z ludźmi, nawet czy z dziećmi. Także no, piękna energia połączenia dwóch energii, co jest dla Was spełnieniem Waszych marzeń, coś, co Was dopełnia, coś, co wypełnia Wasze serce piękną, pozytywną energią. Kochani, bardzo ładnie. Zobaczmy wtedy, jak to czytanie się dalej rozwinie. Mam nadzieję, że będzie dalej piękne. No, energia główna tutaj jest i sprzyja temu, także no zobaczmy, co tutaj dalej, kochani. Już patrzymy. O, tu już tak pięknie nie jest, bo pokazuje się karta siódemki mieczy. Karta siódemki mieczy może mówić o jakichś oszustwach, o jakichś przekłamaniach, o jakichś sytuacjach, gdzie sprawy były utajone, że tak powiem. Ktoś tutaj coś kombinował jak najbardziej, coś, co nie było jasne, ale mi się też wydaje, może tak te, to czytanie się rozwinąć, że tutaj z sytuacji, która nie była dla Was jasna, staje się coś właśnie tutaj, dochodzi do jakiegoś połączenia, dochodzi do jakiegoś partnerstwa, super relacji, dzięki też e, jakimś fajnym, e, niekonwencjonalnym metodom, kochani, gdzieś Wam się udaje coś tutaj, te połączenie zdobyć. Pytajmy wtedy dalej. Sama jestem ciekawa, jak to się tutaj bardzo rozwinie. Pięknie, cesarzowa. No i wydaje mi się, tak jak mówię, cesarzowa jest piękną kobietą, kobietą ucieleśnieniem takiej kobiecości i mi się wydaje, że tutaj chodzi właśnie o taki wasz spryt, o taką waszą kobiecą e, intuicję, czy kobiecą takie, ta, ta, takie, wiecie, no my kobiety mamy, no mężczyźni nie obrażajcie się tutaj, ale mamy w sobie bardziej, jesteśmy takie, że um, nie, nie, brakuje mi tego słowa po polsku, takie, um, że bardziej przeczuwamy pewne rzeczy, czy bardziej wiemy, jak kogoś podejść. Nie chodzi mi o to jakieś niecne, nie wiadomo, plany, wiecie, że snujemy tutaj jakieś oszustwa i kłamstwa, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o taki właśnie nasz kobiecy trochę spryt, wiecie, taki, no, że potrafimy tak się troszeczkę e, jakimś sprytem tutaj coś osiągnąć. I mi się wydaje, że tutaj przychodzi właśnie ta pełnia dzięki tej kobiecej takiej, może właśnie tej kobiecości, wiecie, e, która gdzieś tutaj jakieś znaczenie ma duże, tak jakby ktoś Was widział tutaj, jaką kobietę taką e, marzeń, spełnienie marzeń, także No wygląda to dobrze. I ktoś tak jakby tutaj, no w tym był jakiś spryt, wiecie, że, te, że dojdzie do tego połączenia, że do tego zespolenia się dwóch osób, do tej unii, do tej jedności takiej, bo to tutaj góruje nad tym czytaniem ta energia, także no zobaczmy wtedy, jak to dalej się, kochani, tutaj rozwinie. Siódemka monet. Wydaje mi się, kochani, że właśnie tutaj o to chodzi, że było tutaj jakieś oczekiwanie na tą relację. Tak jak tutaj mi się te karty pokazały i ta energia właśnie wstrzymania, gdzieś dla niektórych z Was oczywiście może tutaj chodzić, że nie mieliście, kochani, ze sobą kontaktu, albo ten kontakt był bardzo słaby i tutaj było dużo, <laughs> dużo musieliście dać z siebie takiego, nie dość, że właśnie tego działania sprytem troszkę, co ja wcale nie neguję, też jest dobre czasami kogoś gdzieś tak podejść. Nie chodzi mi o oszukiwanie oczywiście, chodzi mi o właśnie takie podejście sprytem, a napiszę coś ciekawego, a zacznę jakąś fajną rozmowę, na przykład tym, że odezwę się, może ta osoba też się odezwie i no coś tutaj, ja mam wrażenie, że było właśnie, kochani, jakieś oczekiwanie. Było oczekiwanie może właśnie na ten kontakt, było oczekiwanie, aż ta sytuacja, czy ta relacja po prostu dojrzeje do tego, żebyśmy mogli się połączyć, żebyśmy mogli być tutaj razem, żeby te nasze energie się połączyły. Może też Wy, kochane moje, czekaliście, aż Wy tutaj na coś, do, do czegoś dojrzejecie. Może, no jest tak, że czasami kogoś poznajemy i widzimy, że to nie jest na chwilę obecną, że to nie dla nas, a na przykład za jakiś czas widzimy, że my już osiągnęliśmy, poszliśmy krok dalej, że tak powiem, czy nasz, w naszym wzroście, czy zrozumieliśmy inaczej sprawy. No bo my się całe życie zmieniamy też, kochani, i to, co nasze decyzje, czy nasze jakieś widzenie świata sprzed pięciu lat może zupełnie się różnić do obecnego czasu. Także mam wrażenie, że tutaj było jakieś dojrzewanie do czegoś, oczekiwanie czegoś, pokazanie takiej cierpliwości yy, i takie właśnie danie czasu yy, tej relacji, tak jakby, by można było się tutaj yy, połączyć razem. Super, dobra, co dalej? No i dziesiątka mieczy. Znowu kolejne miecze, także kochani, mi się wydaje, ja tutaj nie widzę końca relacji, wręcz przeciwnie, ja tutaj widzę początek i mi się wydaje, że tak jak mówię, że tutaj był w Was jakiś wzrost, może to jest nawet relacja, która gdzieś tam właśnie umarła, która się zakończyła i wydaje mi się, że tutaj coś może powstać nowego. Tutaj było oczekiwanie i właśnie dawanie temu czasu. Albo ja mam, kochani, wizję taką, że to jest osoba właśnie, którą już dobrze znacie i z którą właśnie musieliście coś przepracować, żeby można było tutaj oczekiwać tego połączenia i to połączenie tutaj przyjdzie. Gdzieś, gdzie może właśnie nie mieliście już do tej kontaktu z tą osobą i to tutaj odżywa na nowo, przychodzi na nowo. Tu przychodzi miłość, połączenie, spełnienie, kochani, i sukces tej relacji. Albo też może być tak, że po jakimś tutaj rozstaniu, po czymś, co Was gdzieś bolało, gdzieś, gdzie był jakiś koniec, Wy dostajecie znowu tej energii takiej, yy, która mówi, ja jednak yy, chcę wyjść, że tak powiem, do ludzi, chcę kogoś poznać i ktoś tutaj pojawia się taki i Wy yy, stwierdzacie, że no dobra, to, to ja jednak wychodzę do tego, mimo że coś mnie kiedyś tam poraniło, ja idę do tego, ja chcę do tego stanąć. Ktoś tutaj taki e, przychodzi. Coś, co było właśnie długo, kochani, oczekiwane. Także jeżeli e, byliście długo, długo sami, czy ten kontakt między e, wami a tą waszą osobą e, gdzieś był tutaj, e, no tego kontaktu po prostu nie było, albo był bardzo minimalny, no to coś tutaj się, kochani, zadzieje i dzięki, mi się wydaje, Wam, dzięki Waszej, e, że tak powiem, albo Waszej urodzie, albo Waszemu takiemu przyciąganiu, albo tej Waszej właśnie takiej ko- kobiecości, którą gdzieś tutaj potraficie e, też tutaj dać tej drugiej osobie i wiecie o tym, że też potraficie to i tutaj, no, no, no dzięki temu przychodzi tutaj e, ta relacja, to połączenie. No i, no kochani, no i karta kochanków na końcu. E, Karta mówiąca o połączeniu, o bliźniaczych płomieniach, o bratnich duszach, o dwóch osobach, które mimo różnic i, i w tej karcie, w tej talii i w tej pięknie jest to zaznaczone, bo tu są dwie osoby o różnych kolory, kolorach skóry i dla niektórych może tak być, oczywiście, może macie osobę właśnie jakąś, która gdzieś tutaj, no tak się właśnie, taka właśnie jest, e, innej narodowości, czy innego koloru skóry, czy po prostu ta osoba jest różna od Was, ale mimo wszystko tutaj jest chęć bycia razem, chęć, jest tutaj silne przyciąganie. Dla niektórych z Was jest tutaj wielka miłość. Naprawdę, nie dosyć, że chemia i uczucie takiego silnego przyciągania, pożądania, to jeszcze do tego miłość, uczucia, chęć bycia razem, chęć spróbowania tego Pomimo tutaj tych trudnych sytuacji, które gdzieś tutaj były, jest chęć, jest cierpliwość do tego, żeby budować to dalej. No dobra. Karty wszystkie są prawie dla mnie jasne. Ja tylko wyciągnę kartę do tej siódemki mieczy. Ona jest dla mnie troszkę... No chciałabym ją po prostu sprecyzować. Na koniec wyciągniemy tutaj jeszcze kartę, zobaczymy, jak to wszystko się tutaj może zakończyć. Dobra. Dlaczego siódemka mieczy? A, okej. Okej. No tak mi się wydaje, że może dla niektórych, tylko mówię, to może być do nikogo. E, robicie tutaj przez osoby trzecie. Mieliście właśnie plan, że na przykład spotkacie tą osobę niby przypadkiem, a wcale to nie będzie przypadek, bo to gdzieś tam uknujecie ze znajomymi, czy koleżanka Wam, e, nie wiem, jakoś zorganizuje coś, żebyście mogli się spotkać, czy to będzie na jakiejś właśnie imprezie. Także mam wrażenie, że tutaj chodzi, tutaj tak jakby wmieszani w, w tą sytuację będą czy wasi przyjaciele, czy osoby trzecie, gdzieś, które albo te osoby to zorganizują, wiecie, tutaj jakąś kombinację, że wy się nagle gdzieś tutaj możecie spotkać, czy się do siebie odezwać, czy jakieś informacje od osób trzecich tutaj gdzieś do Was dotrą. Także no, wydaje mi się, że tutaj o to może chodzić. Także jak najbardziej. Dobra, dziesiątkę mieczy bym chciała jeszcze zobaczyć. Dlaczego dziesiątka mieczy? A, okej, okej, bo trójka mieczy. Bo coś Was nauczyło. Mam wrażenie, że to, co było kiedyś, przeszłość, czy jeżeli to była osoba, która wraca, którą dobrze znacie i gdzieś tą, ta relacja była z tą osobą zakończona, to dzięki swojej własnej, kochani, analizie potraficie wstać z tego, co było trudne, dzięki może właśnie poszukaniu informacji na, te, na ten temat, czy po prostu zorientowaniu się dlaczego, co i jak, poszukaniu przyczyn, dlaczego to się tak stało, wy tutaj stajecie się tak jakby mądrzejsi, kochani, i staj, sta, staniecie do tej relacji na nowo, bo no tutaj tak jakbyście, no były jakieś zakończenia, coś tutaj y, było tak, że nic, nic nie było, o, że był, że był koniec i mam wrażenie, że ten koniec właśnie, i, ale wiecie co, bo w tej talii ta karta dziesiątki mieczy, ona jest fantastyczna, bo ona zwiastuje nowy, dobry, dobry początek. Te czarne myśli, które tą kobietę tutaj gdzieś gnębiły i była ona przytłoczona tymi myślami, one już odlatują, kochani. One odlatują i ta kobieta, ona już nie leży przebita mieczami, tylko ona staje i idzie ku nowej drodze. I idzie właśnie, mam wrażenie, ku właśnie połączenia, tego zjednoczenia z tą drugą osobą, ale dzięki właśnie temu, że coś ją to nauczyło, albo ona poszukała tutaj informacji na temat, jak nawet zdobyć tą osobę, by, by powróciła, albo co było przyczyną tego, że, że to się tak skończyło. Także to jest takie uzmysłowienie sobie i zdanie sobie sprawy, dlaczego był jakiś koniec, dlaczego tutaj były te czarne ptaki nad moją głową. No dobra, kochani, zobaczmy wtedy na koniec, jak ta sytuacja się potoczy, co dalej. Okej, okej. Jeszcze jedną kartę bym chciała wyciągnąć. Okej. No kochani, nie mam niestety wiadomości dobrych, bo tutaj pokazuje mi się, że to może się skończyć tym, że te tutaj połączenie, że ten powrót, że to tutaj, to, to, to co przyjdzie, ta relacja, może być tak, że Wy zobaczycie tutaj, że coś tutaj jest jednak nie dla mnie. Pokazuje się karta piątki monet i karta piątki monet mówi o, o braku, o tym, czego nie ma. Ja mam wrażenie, że w tej relacji, ta relacja będzie taką relacją, to może być jak najbardziej relacja, kochani, karmiczna i nawet jak ktoś tutaj przyjdzie do Was, będzie pięknie, bo to tutaj się pokazuje, będzie pięknie, będzie fantastycznie, ale mi się wydaje, że to jest, kochani, relacja karmiczna, która y, ma Wam coś pokazać, ma Wam pokazać Wasze braki, nauczyć Was czegoś. Także tutaj się pokazuje dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy mówi o tym, że coś nie daje nam spać, jakieś myślenie nam się tu włącza, ale że ja po środku mam tutaj tą arcykapłankę, która mówi też właśnie o wzroście, o duchowości, o tym i, i przy tych tutaj kartach to dla mnie pokazuje się, jak trafienie na kogoś, kto jest, kto kogo macie w swoim życiu, kochani, doświadczyć. Czy Wy tego chcecie, czy Wy tego nie chcecie. I to tutaj może Wam pokazać braki w Was samych, co Wam jeszcze, Was jeszcze tutaj, co u Was jeszcze w Waszych wnętrzach, w, naszych, w Waszych wnętrzach jest do przepracowania, jakie bóle, jakie rozterki, jakie braki w Was. I ja mam wrażenie, kochani, że ta relacja przychodzi właśnie po to, żeby Wam to pokazać. Także um, będzie pięknie, będzie dużo namiętności, będzie fajnie, yy, będzie dużo tutaj jest pokazane właśnie tego, tych, tych zbliżeń, tego poczucia, że jest naprawdę pięknie, ale kochani, Ta relacja ma Wam coś tutaj pokazać. Ma pokazać Wam, nawet jak ona się skończy, bo może być tak, że ona, tak jak szybko się tutaj gdzieś zadzieje, ona może się znowu zakończyć, szybko się zakończyć, ale to da Wam jakiś wgląd, kochani, w siebie, to da Wam jakąś naukę, to Wam coś pokaże. Wiem, kochani, że zaraz będziecie pisać, że to już kolejny raz, że tyle razy, że ciągle tylko te lekcje, że ciągle te nauki, ale lekcje będą przychodzić. Każda relacja w naszym życiu jest lekcją, każda ma coś nam pokazać, każda nas czegoś uczy i moim zdaniem to też jest dobre. Wiadomo, że niedobre jest to, że, mm, że ktoś nas rani, że ktoś nas nie jest fair w stosunku do nas, że ktoś nas oszukuje i nie popieram. To jest niefajne, niedobre, ale widocznie mamy tego doświadczyć, widocznie mamy zobaczyć, co pod tym jest. Także ym, tylko w trudnych, ja, ja, ja o tym wiem i tak jest, tylko w trudnych momentach my, kochani, wzrastamy. Tylko w trudnych momentach. Bo jeżeli siedzimy w naszej strefie komfortu, nam jest pięknie, miło i przyjemnie, to my e, nie wzrastamy. My, my się w tym ciepełku tutaj, nam jest dobrze i, i fajnie, ale widocznie, jeżeli takie lekcje ciągle do Ciebie przychodzą, to one ciągle Ci coś pokazują, ciągle Ci coś pokazują, Ty masz coś po prostu z tym zrobić. No dobra. To karta jeszcze rada dla Was na koniec. Co Wam tarot radzi? Ósemka mieczy. Wyjdźcie, kochani, z Waszych głów. Wyjdźcie z Waszej głowy i przestańcie robić sobie jakieś iluzje. Wiecie co? Dla niektórych właśnie my mamy tendencję do tego, <clears throat> spotykając jakąś osobę, która nas bardzo przyciąga, w której widzimy po prostu wow i te przyciąganie, często mylimy to w ogóle z, z miłością, bo to miłością w ogóle nie jest. To jest chemia, to jest przyciąganie, to jest um, pociąg fizyczny. I y, często poznając właśnie taką osobę, gdzie, gdzie, gdzie te bardzo silne jest to przyciąganie, to my stwarzamy sobie często właśnie iluzję i już w naszych głowach tworzymy sobie automatycznie z tego y, piękną relację, że będzie pięknie, wyobrażamy sobie już przyszłość, y, ale nie zawsze tak jest, kochani. I to, że tutaj jest wielkie przyciąganie i wielka jakaś siła, połączenie, to też nie musi tak być, że Wy z tą osobą zostaniecie do końca życia i to jest Wasz docelowy partner i tak będzie. Także karta mi mówi, Ty macie wyjść trochę ze swojej głowy, ze swoich iluzji, z tego, co Was trzyma, albo wyjdź, wyjdź ze swoich blokad, które gdzieś tam masz. Czy Takie nasze jakieś schematy czy blokady, które mówią nam na przykład, że dla mnie nie ma osoby. Ja takich, nie ma już porządnych osób, albo nie ma już osób, które, nie ma już takiej osoby, która mnie pokocha. To jest gdzieś tam jakaś blokada yy, i to macie porzucić, macie się przyjrzeć, kochani, temu, bo to jest wszystko iluzją. To są po prostu iluzje. Także, kochani, przyjrzyjcie się temu, Was proszę, yy, i zobaczcie, co tam w Was, kochani, siedzi. No dobrze, ja Wam dziękuję serdecznie, pozdrawiam i zapraszam na kolejne czytania.